Cześć, siemanko. Dzisiaj odcinek, w którym porozmawiamy sobie o książce w praktyce.
Okoń w sieci zawsze dobrą książkę ci poleci.
Może jest jeszcze jakaś malutka garstka z Was, która pamięta mój chyba pierwszy film na kanale, który dotyczył właśnie eventu gamingowego. I może brzmi to nieco zbyt patetycznie i sentymentalnie, ale ten materiał powstał z jakiejś tam miłości i pasji, bo praktycznie chyba od ósmego roku życia zawitały gry do mojego domu i, i tak zostało do dzisiaj. Ale bardzo ważną rzeczą jest to, że ja powiązałem to później z książkami. Książki i gry jest to taka korelacja, która polega na wzajemnym poszerzaniu granic wyobraźni, jeżeli mógłbym tak to powiedzieć. I właśnie to poczucie tej wolności wyobraźni wpłynęło na autorów głównie fantastyki, współczesnych autorów fantastyki, bo oni są świadomi, że jest ktoś, i to ktoś bardzo dobry w swoim fachu, kto nada ich bohaterom wygląd i tchnie w nich życie. Od wielu lat obserwując to wszystko, widzę, że gry zaczęły coraz bardziej skręcać w kierunku filmów. Coraz więcej jest gier, w których dominują części związane z fabułą, pokazywanie jakichś cinematików, epickich zresztą cinematików, zrobionych momentami lepiej aniżeli trailery wysokobudżetowych filmów. I pewnie nie jestem jedyny, który uważa, że to książki bardziej przyczyniły się do gier komputerowych, no bo oczywiście zapisy wyobrażeń autorów wpłynęły na to, że ktoś z rynku elektronicznego uważał, że te światy, które wykreowali dani pisarze, głównie światy fantastyczne, idealnie nadają się na podłoże do gry. I tak było w większości przypadków. Gdybym miał wymieniać, to chociażby Dante Inferno, który był zinspirowany boską komedią. Assassin's Creed, wydaje wam się, że później powstała książka, ale twórcy gry inspirowali się inną książką, a chociażby genialny God of War, czy to również nie jest sięganie do mitologii? Wow! Plaga Olbrzymów. Nowy cykl autora bestsellerowej serii Kroniki Żelaznego Druida. No, no to skoro wydawnictwo Rebis się tutaj wprosiło na ten odcinek, ale tak po prostu przewidziało, no to niech, niech będzie. Proszę bardzo. Plaga Olbrzymów. W nowym cyklu utalentowany pisarz tworzy własną mitologię, w której nie zabraknie zmiennokształtnych bardów walczących ogniem olbrzymów i nastolatków rozmawiających z oszałamiającymi stworzeniami. Nie wolno lekceważyć świata gier elektronicznych, bo on nadał kształt temu, co tworzyli pisarze. Ja wiem, że Andrzej Sapkowski nie jest do końca pocieszony tym, co się stało z jego produktem i z jego dziełem, ale dlaczego nie? Dlaczego nie? Właśnie to jest piękne w tym, że gry elektroniczne dają możliwości, niesłychane możliwości. Można kreować światy, jakie tylko się pragnie i uważam, że jest to przyszłość dla pisarzy związanych z fantastyką, o ile nie całego gatunku fantastycznego. Może mnie ktoś za to opinię skarcić, ale to jest moje zdanie. Uważam, że w ciągu kilku, kilkunastu najbliższych lat pisarze, którzy obecnie zajmują się fantastyką, będą coraz bliżej rynku gier elektronicznych. Będą zapraszani do tworzenia scenariuszy, do tworzenia fabuł, questów w grach, dodatków. Już tak jest. Chciałbym po prostu, żebyście patrzyli na to wszystko obiektywnie i żebyście ci, co kochają książki, nie byli negatywnie nastawieni do gier, bo to jest jeden świat moim zdaniem. A ci, którzy książek nie czytają, a uwielbiają gry. Przekonać, kurde, tych, co grają, żeby czytali, jest o wiele ciężej, bo to są ludzie czynu, oni po prostu... Ale mam dzisiaj coś, co jest jakby takim artefaktem pokoju, z którego mogą czerpać i książkomaniacy, i gracze. O. I to, o czym wam chcę dzisiaj powiedzieć, to świat związany z World of Warcraft. O samej grze, choć słyszałem, choć oglądałem gameplaye, to sam nigdy w nią nie grałem. I o ile pamięć mnie nie myli, jest to już dziewiętnasta książka, którą wyprodukował sam Blizzard. Ciszę przed burzą napisała Christie Golden. I to akurat dobrze, bo jest to autorka, która kiedy pisała o uniwersum Warcrafta, to jej książki cieszyły się bardzo dobrymi ocenami. Czyta się to bardzo przyjemnie, dlatego że jest to fantastyka, do której jesteśmy już przyzwyczajeni. Mamy rasy, mamy podziały, mamy wojny, mamy tajemnicze przedmioty. Autorka tutaj nie stworzyła żadnego nowego świata, tylko jedzie już na tej strukturze, na tych fundamentach, które są już od bardzo, bardzo dawna. Nie dostaniecie niczego nowego, ale raczej nawiązywanie do czegoś wcześniejszego i zapowiedź czegoś kolejnego, a raczej jest to zapowiedź dodatku do gry, który ma się zbliżać. Wydaje mi się, że z tą książką e, Blizzard popełnia jeden błąd. On chyba za bardzo jest nastawiony na to, żeby dotrzeć do samych fanów gry, a nie do fanów książek ogólnie. No i dużym minusem na pewno tej książki jest to, że jest to po prostu jakaś tam mała opowieść. Jest to po prostu malutka, delikatna część większego ogółu i tutaj akcji nie ma tak zbyt wiele. Wszystko to raczej są jakieś rozmowy, jakieś negocjacje, jakieś pojedyncze odkrycia. I tu na końcu właśnie powinno być napisane: zapraszamy do dodatku związanego z bitwą o Azeroth, jeżeli się nie mylę. O, to ja może porównam na przykład. Książkowicz, który nie zna, sięga pierwszy raz, będzie czytał to tak. Hmm. A gracz, który zna to uniwersum, który uwielbia grę i który czeka na kolejną część gry, będzie czytał to mniej więcej tak. O.
O, o! Dlatego właśnie instaluję, żeby mieć jakby takie dopełnienie.
And we have forgotten what makes us strong.
I standardowo na początku dostajemy absolutnie genialny zresztą cinematic, który już nam mówi, że będziemy mieli do czynienia w całym świecie Warcraft z wielką wojną przymierza z hordą. I akurat dobre jest to, że nie musiałem płacić za to, żeby wypróbować sobie przez jakiś tam czas postać, do któregoś chyba levelu można grać za darmo, bo cały czas uważam, że poroniony jest pomysł płacić abonament w wysokości czterdziestu kilku złotych miesięcznie, żeby grać w daną grę, która no oprócz tego, że są dodawane jakieś dodatkowe pewnie questy, to ona aż tak może się nie zmienia i wciąż to jest ta sama gra, więc na czym polega ta dalsza część książki? Na pierwszy plan wysuwa nam się tragiczny, romantyczny, można powiedzieć, bohater Anduin. On dąży do tego, żeby za wszelką cenę wprowadzić pokój pomiędzy przymierzem i pomiędzy hordą. No, a na czele hordy akurat w tym momencie stoi Sylwana Bierze Wiatr, która, można powiedzieć, taka trochę śliska, która do końca nie wiadomo po której jest ze strony, ale raczej jej plany są takie, aby pokrzyżować jakiekolwiek szyki przymierzu. Co więcej, pojawia się nam tutaj pewna tajemnicza substancja, azeryt, tak, azeryt od świata Azeroth. I ten azeryt jest tak magiczną substancją, która może wprowadzić pokój, ale może również wywołać wojnę. I jego właściwości sprawdzić zarówno wysłannicy przymierza, jak i hordy. Ale nie wszystko o ten azeryt będzie się tutaj rozgrywało. Wszystko głównie to negocjacje o pokój, historie związane z przeszłością, do której możemy sobie troszeczkę sięgnąć jako retrospekcję i żeby po prostu zbadać ten świat, czy ten świat nam się podoba, czy nam się nie podoba. To całe uniwersum, które stworzył sobie Blizzard, to nie jest tylko uniwersum World of Warcraft. Mamy też StarCrafta dwójkę, Hearthstone'a, Heroes of the Storm. Bohaterowie wśród wszystkich tych gier, oni sobie skaczą. Blizzard korzysta sobie. Heroes of the Storm na przykład znajdziecie postacie z wszystkich tych gier. I z Warcrafta, i z Overwatcha, i ze StarCrafta. W Hearthstone z kolei macie i gobliny, i gnomy, które również pojawiają się w Warcrafcie. Macie wszystkie te klasy, macie także Anduina, macie Sylwanę jako kartę, macie Paladyna, macie wszystkie te klasy, które pojawiają się w książce. Więc to jest szalenie interesująca przygoda przez ten cały świat. Książka to nie jest tylko koniec, ale książka okazuje się także początkiem. I to początkiem bardzo, bardzo fajnej, interesującej przygody, wciągającej przygody. Jeżeli chcielibyście więcej materiałów związanych z grami, tu, tu gdzieś w rogu macie ankietę, a ja już teraz zapraszam Was na mojego Instagrama, gdzieś tutaj, dlatego że na moim Instagramie zorganizuję konkurs, w którym będziecie mogli wygrać aż trzy egzemplarze tej książki. Zaglądajcie na mojego Facebooka i na grupę na Facebooku Okonki w sieci. A jeżeli interesują Was jeszcze tego typu recenzje, to na moim kanale niedawno, pewnie pamiętacie, pojawiła się Droga Szamana. Czy jest lepszą od tej Droga Szamana? Ciężko mi powiedzieć. Droga Szamana była wymyśleniem czegoś jakby, no, nie od nowa, na podstawie czegoś, ale jest jakby takim osobnym światem bardziej dla książkowiczów lubiących gry. Ode mnie to chyba już wszystko, tak? Może pójdę coś jeszcze sobie popykać. Tymczasem trzymajcie się, cześć z książkowym pozdrowieniem.